Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa to okazja do refleksji nad wyzwaniami, z jakimi spotykają się te osoby oraz do doceniania ich unikalnych talentów i wkładu w społeczeństwo. Jest to także doskonała okazja do podkreślenia potrzeby większej akceptacji, wsparcia dla osób z zespołem Downa na całym świecie.
Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa jest obchodzony corocznie 21 marca, aby zwiększyć świadomość społeczną na temat tego zaburzenia genetycznego, które dotyka około 1 na 800 urodzeń na świecie. Celem tego dnia jest także promowanie praw, godności, integracji i dobrostanu osób z zespołem Downa, które często napotykają na dyskryminację, wykluczenie i uprzedzenie. Dzień Osób z Zespołem Downa jest również okazją do pokazywania ich osiągnięć, talentów i potencjału, które mogą wnieść wiele do społeczeństwa, jeśli otrzymają odpowiednie wsparcie i szanse.
Zespół Downa to zespół charakterystycznych, choć w różnym stopniu wyważonych cech spowodowanych obecnością dodatkowego chromosomu poza prawidłowym zestawem 23 par w komórkach ciała. Zespół Downa jest związany z pewnymi fizycznymi i intelektualnymi cechami, które mogą wymagać dodatkowej uwagi, wsparcia i adaptacji w różnych obszarach życia.
W dniu 21 marca kolorowe skarpetki są symbolem solidarności z osobami z zespołem Downa. To właśnie w pierwszy dzień wiosny obchodzimy Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa. To wydarzenie ma na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zespołu Downa i promowanie akceptacji oraz włączenie osób z tym zespołem do społeczeństwa. Podczas tego dnia ludzie noszą różnokolorowe skarpetki, często jedną skarpetkę w innym kolorze niż drugą, aby zwrócić uwagę na różnorodność i unikalność każdej osoby, niezależnie od jej indywidualnych cech. Inicjatywa ta ma na celu pokazanie, że różnice nie powinny być powodem wykluczenia, a osoby z zespołem Downa zasługują na akceptację, szacunek i wsparcie w społeczeństwie.
W jaki sposób linia prosta na dłoni pomaga?
21 marca to Światowy Dzień Zespołu Downa oraz idealna okazja, by wziąć udział w akcji Linia Prosta. Każde zdjęcie linii prostej na dłoni, które zostanie opublikowane na Instagramie, To złotówka dla Fundacji Ja Też oraz projektu Szekspir.
Należy pamiętać jedynie, by w opisie postu oznaczyć profile @LifetimePolska i @FundacjaJaTeż oraz wpisać hashtag linia prosta. Im więcej zdjęć pojawi się dzisiaj na Instagramie, tym więcej pieniędzy będzie przeznaczonych na wsparcie osób z zespołem Downa.
Mity dotyczące zespołu Downa.
Mit pierwszy. Zespół Downa to choroba. Nie można zachorować na zespół Downa, zarazić się nim ani się z niego wyleczyć. Zespół Downa to nie choroba, jest to stan genetyczny, który wpływa na rozwój fizyczny, intelektualny i emocjonalny jednostki.
Mit drugi. Zespół Downa można wyleczyć. Zespół Downa to stan genetyczny, w którym osoba ma trzecią kopię chromosomu 21. Nie ma sposobu, aby go wyleczyć. Jednak terapie mogą pomóc osobom z zespołem Downa w rozwijaniu umiejętności i poprawie jakości życia.
Mit trzeci. Osoby z zespołem Downa nie mogą się uczyć? Nieprawda. Osoby te mogą być znacznie mądrzejsze, niż myśli społeczeństwo. Chociaż prawdą jest, że wiele osób z zespołem Downa może mieć niepełnosprawność intelektualną i może mieć trudności w nauce, wiele można zrobić, aby poprawić ich zdolność uczenia się.
Mit czwarty. Osoby z zespołem Downa nie mogą prowadzić samodzielnego życia. Chociaż zespół Downa może wpłynąć na rozwój fizyczny, intelektualny i emocjonalny, wiele osób z tym zespołem jest w stanie prowadzić samodzielne życie, pracować, uczęszczać do szkoły i uczestniczyć w społeczeństwie na różnych poziomach.
Mit piąty. Osoby z zespołem Downa nie mogą się rozwijać i osiągać sukcesów. W rzeczywistości z odpowiednimi wsparciami i dostępem do odpowiednich zespołów. Osoby te mogą osiągnąć różnorodne cele i rozwijać swoje talenty.
Mit szósty. Osoby z zespołem Downa są zawsze radosne i uśmiechnięte. Chociaż część osób z zespołem Downa może wykazywać radosne i przyjazne zachowanie, nie można zakładać, że zawsze są one szczęśliwe. Mają one tak samo zróżnicowane emocje jak inne osoby i należy szanować ich Pełen zakres uczuć.
Mit siódmy. Osoby z zespołem Downa nie mogą pracować ani przyczyniać się dla dobra społeczeństwa. To stereotyp, który nie odzwierciedla rzeczywistości. Coraz więcej osób z zespołem Downa znajduje się na otwartym rynku pracy i podejmuje różnorodne zadania, przyczyniając się dla dobra społeczeństwa na różne sposoby.
Jak mówić o osobach z zespołem Downa?
Jest osobą z zespołem Downa.
Ma zespół Downa.
Nie mówimy.
Choruje na zespół Downa.
Ani zmaga się z zespołem Downa.
Savoir-vivre wobec osób z zespołem Downa.
Zachowania wobec osób z zespołem Downa, podobnie jak wobec wszystkich innych osób, powinno być oparte na zrozumieniu, empatii i szacunku. Oto kilka zasad, które warto przestrzegać w kontekście interakcji z tymi osobami.
Szacunek i godność. Osoby z zespołem Downa są pełnoprawnymi członkami społeczeństwa i zasługują na to samo traktowanie jak każdy inny człowiek. Ważne jest, aby podchodzić do nich z szacunkiem i akceptacją.
Bądź cierpliwy i wyrozumiały. Osoby z zespołem Downa mogą potrzebować więcej czasu na zrozumienie, przetworzenie informacji i komunikację. Bądź cierpliwy i wyrozumiały, dając im wystarczająco dużo czasu na wyrażenie swoich myśli i uczuć.
Komunikuj się jasno i wyraźnie. Wiele osób z zespołem Downa ma trudność z komunikacją. Staraj się używać prostych, zrozumiałych słów i wyrażeń oraz klarownych gestów, aby ułatwić komunikację.
Unikaj infantylizacji. Unikaj traktowania osób z zespołem Downa jak dzieci. Choć mogą mieć pewne trudności z pewnymi umiejętnościami, są one dorosłymi osobami, które zasługują na szacunek i autonomię.
Nie bagatelizuj ich uczuć ani doświadczeń. Uważaj, aby nie bagatelizować uczuć ani doświadczeń osób z zespołem Downa. Ich emocje są tak samo ważne jak emocje każdej innej osoby. Dlatego ważne jest, aby je uszanować i zrozumieć.
Pomagaj, gdy to konieczne, ale daj im samodzielność. Jeśli widzisz, że osoba z zespołem Downa potrzebuje pomocy, nie wahaj się jej udzielić. Jednak pamiętaj, aby zachować równowagę między udzielaniem wsparcia a zachowaniem ich autonomii i niezależności.